Cześć! Dzisiaj piątek i zagadki.
Halinka! Halinka, chodź na chwilę do pokoju.
Co się stało, Heniu?
Chodź, mam dla ciebie prezent.
Co, Heniu, co się stało? Zobacz, proszę, o, to dla ciebie. O, co to jest? Zaproszenie na koncert?
Tak, Halinka, bo jedziemy do filharmonii na koncert muzyki klasycznej.
Muzyki klasycznej?
No, Halinka, tak jak jest napisane na bilecie.
Wspaniale, Heniu, a co to za okazja?
No co ty, Halinka, nie pamiętasz?
Heniu, Heniu, nie mów, że pamiętasz o naszej rocznicy.
Halinka, to ja co roku pamiętam, a nie ty. Także ten.
A która to już będzie?
No, z tym już gorzej.
Ha, a ja pamiętam. 50. Heniu, 50.
O ludzie, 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 no dobrze, to w takim razie, skoro, słuchaj, jedziemy do tej filharmonii, to może byś chciała jakieś zagadki o instrumentach?
Ha, wyjąłeś mi to z ust. Oczywiście, żebym chciała.
No to posłuchaj, Halinka, mojej pierwszej zagadki. Nie jest to fortepian, ale jak on ma klawisze. Stoi w domu, a po lekcji nauczyciel nuty w zeszycie nam pisze.
<laughs> Oczywiście, przecież stoi to u nas w pokoju. Pianino, Heniu, pianino. Brawo, brawo, brawo,
Halinka, brawo. No to druga zagadka, posłuchaj. Może być prosty albo poprzeczny. Trzymamy go przy ustach. Jest to warunek konieczny.
Wiem, bardzo lubię jego dźwięk. To jest flet!
Flet poprzeczny.
Brawo, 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 brawo. No to Halinka teraz może zagadka dla dzieci.
No dobrze, dla dzieci, dla dzieci.
Posłuchajcie. Wieczorem przy ognisku instrument mile widziany, zbudowany z pudła i gryfu. Jest strunowy, szarpany.
Wiem, wiem. A mogę powiedzieć?
No Halinka, no przecież to zagadka dla dzieci, dla dzieci.
O, no trudno. To jeszcze jedno.
Ostatnia, Halinka, ostatnia. Jest figurą geometryczną, ale nie jest kołem ani kwadratem. Gramy na nim, trzymając go w ręku, nawet gdy jesteśmy pod krawatem.
A, wiem, wiem. Mogę, mogę.
Halinka, zasady to zasady. Dzieci same odgadną. A my, chodź, musimy się przebrać, żeby jakoś ładnie wyglądać w tej filharmonii.
No dobrze, chodź zobaczymy, co my tam mamy. A z wami się pożegnamy. Pa, pa.
Pa, pa. Bo ja mam wszystkie rzeczy chyba pogniecione jeszcze.
Nie, to ja ci wyprasuję.